Siema, z tej strony Vortex i dzisiaj zagramy w Happy Wheels, czyli szczęśliwe kółeczka. Poczekajcie tylko, aż wybiorę jakąś planszę dokładną. Sorry za taką przerwę podczas nagrywania kanału, ale coś mi się przycięło przed chwilą nagrywania kanału, ale to była moja wina, nie potrafiłem się, nie miałem czasu, żeby się za to zabrać, no ale w końcu kiedyś trzeba było. Dobra, ja już sobie tu wypatrzyłem jednego. Kill the Justin. Zobaczmy, co to będzie. Wow. Nope, nice, stupid, awesome. Nie no, niektórzy to normalnie takie śmieszne te plansze robią, że to jest normalnie niemożliwe. Ani tu podskoczyć, ani nic. No co? Nie no, bez jaj. Ło! Czyżby to było... Wygiąć, no. Nie, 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 patrzcie, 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 patrzcie. No nie, no nie da rady, no, poddaję się. Spróbujemy coś innego. My very first fit impossible, to coś już próbowałem. Cannonball. Cannonball, może to będzie ciekawe. Zobaczmy. Wow. Nie no, znowu jakaś nieogarnięta plansza, no co to oni w ogóle bez... Och, ci nie... Widać, że niektórzy to mają rzeczywiście chore mózgi. I o co tu chodzi? No ja. Tu też się poddaję. Zobaczmy gdzieś indziej. I can't escape the box. Impossible. Albo nie, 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 nie. Impossible, nie. Zombie Apocalypse. Zobaczmy to. O! Możemy sobie wybrać postać. No pięknie. Elegancko. Ups! Coś nie wyszło. No, no, dajesz. Jest, udało mi się. Nie. O, oż ty w mordę. Dobra, nie, jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz, ale już, już, już widzę, już, okej. Jump. Wow! Och. O, jeszcze coś mu tam. Och, nabiło mu się na odbyt. O, dajesz, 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 dajesz. No. Wow, dziecko mi wypadło z koszyka.
Mines. Aha, rozumiem, że tam są miny, tak? Dobra, czekaj, jeszcze raz spróbujemy. O! No, widzę, że nie bardzo wyszło. O! Miny! Dobra, dobra, może jakimś innym spróbujemy, nie wiem kim, tylko to jest właśnie ten problem. Jakimś innym, tylko kim? Skoczkiem, zobaczmy. Ops, coś nie wyszło. O! Co za... Nie no, bez jaj. Na pewno Rowiłax by powiedział: jakiż ty jesteś beznadziejny, Vortex. Całe szczęście, że go tu ze mną nie ma, bo by był... Szczerze powiedziawszy to... O! Już coś... O, nie, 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 dobra, dobra, nie, nie, nie będę ani sobie się męczył tym, ani nic. Spróbujemy kogoś innego. O! Może to. Aha. Dup. O, jakoś się udało. O, beznadzieja. No dobra, ostatni raz, ostatni raz. Na poważnie. To może teraz... O, spróbujemy kaleką. Znaczy no... Sorry. No nie. I znowu mi wywaliło, nie? Bo mnie szlak trafi. Nie no dobrze, dobrze, nie będę się tutaj użerał nad tym, bo już chyba trzeci raz go nagrywam. Tutaj znowu nie wiem, co powiedzieć. Tutaj znowu mi grę wywali, tak jak teraz właśnie o widzicie. Powiem wam tyle. Zaczniemy teraz nagrywać częściej, bo Rowiłax czekał na mój krok, aż ja w końcu zacznę nagrywać. Ale ja trochę zbyt długo się do tego zabierałem, no i w końcu zabrałem się za to, no i postaram się jeszcze w tym tygodniu jeszcze wrzucić jakieś z Happy Wheelsa. Dobra, to nara.